Witam was bardzo serdecznie, moi mili. Słuchajcie, w grze zdobywamy odznaki. I co właśnie wczoraj sobie tak przez przypadek rozkminiłem, to to, że te odznaki, czyli jakieś tam pierwsza krew, twardziel, bla bla bla, te odznaki możemy wykorzystywać na swojej postaci. Każda odznaka, jeśli mamy ją przypiętą na mundur, nam coś daje. Czyli na przykład maratończyk. 15% dłużej możemy biec. Zwinność, ciche chodzenie, 25% do cichszego chodzenia. Następnie mamy, powiedzmy, maskowanie. Nie widzą cię nieprzyjacielscy obserwatorzy. Widoczny 7 sekund. Czyli, jakby to powiedzieć, tylko jesteśmy zaznaczeni na mapce chyba przez 7 sekund, bo przeważnie, jak widzieliście na filmach, takie są trójkąty czerwone. To są właśnie wskaźniki i tylko jak mamy tą złotą odblokowaną, to jesteśmy widoczni tylko przez sekundę i znikamy. Także dosyć fajna sprawa. Ja przeszedłem sobie z powrotem na piechociarza, ponieważ nie ukrywam, granie czołgiem tutaj to jest nie lada naprawdę wyzwanie. Mamy bardzo ograniczone pole widzenia. Jest to cholernie ciężkie zadanie. I to jest bardziej na takie spokojniejsze osoby. Nie wiem, jak tam później będzie. Piechociarze są tak pokitrani po krzakach, nie, że dostajemy buły nawet nie wiadomo skąd. Wychylamy łeb z włazu, bum, nie żyjemy. Także ja na razie sobie będę grał piechociarzem. Żeby naprawiać czołg tam, to trzeba odblokować znowu klucz taki francuski. O, jest wiele, wiele fajnych rzeczy w ogóle do odkrywania i one mają sens jakiś w tej grze. Dobra. Respik. Mamy czołgi. Teraz tak. Ustawienia dźwięku. Kurczę. Kontynuuj. PZ4. Tam przejmują nasi punkt.
No i zapieprzamy bicyklem. No to dawaj, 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 chodź tu. Hans Solo na ciebie poczeka. <laughs> Dobra. No teraz to mamy trochę lipę, dlatego że ja muszę wykupić pancer Shreka. Uuuuhuhuhu. No właśnie, tam coś jest. Joj, oj, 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 przebiegniemy, czy nam się to nie uda. Dobra. Tu się trzeba schować. O, o. Ktoś tutaj jest. O, ho, ho. Aha. Co ja tutaj biedny mogę zrobić bez granatów, bez... Totalnie bez niczego. To jest żywy gość, czy nie? No chyba raczej nie. Dobra. O, zaraz padnę. O! Tak jak mówiłem. Petrikiko. Petrikiko. Spoko. Teraz tak. Tutaj póki jestem niewidzialny, biegniemy, biegniemy, biegniemy. O, już jestem widzialny. Okej. Ale... Dobra. Zauważono nieprzyjaciela. Ktoś tam przejmuje punkt. A, jest to piechociarz. Przejedziemy pod tym? No jasne, że przejedziemy. Aha, super. Ojojoj, ojojoj, łapanie. Kurwa, znowu fail. Gość też dostał. Nie, dobra, będę musiał ich obejść na piechotkę.
Pójdziemy sobie może tędy. O, tam też ktoś jest. W sumie nam ładnie obchodzą nas tutaj. Zauważono nieprzyjaciela, ale to jest pojazd, więc z dupa trochę. Bo ja mu nic nie zrobię totalnie. No ale. Coś jedzie. O, Sherman. Pierdziele. No, tylko czekam na Zagłanta, żeby wysiadł. O! Psia mać. <laughs> Jak fajnie odpadł. Ja pierdzielę. Dobra. O. Nasi punkt zdobywają. Pełna stamina, więc bieg. No. Przejęli punkt. To lecimy, lecimy, lecimy. Tam jest jakiś łobuz. I to jest piechota. Może go dziabniemy. No jest ewidentnie gość. Dostał w beret. Uciszył się. Gdzieś oni się tutaj muszą chyba respić, chociaż nie, to za blisko by było. Chociaż jest. No blać.
Jest tu? Czego nie ma? Fuck. Znowu nam przejmują punkt? Jest ktoś? Z dupy go strzela, akurat trafię jak Francja. Kurwa mać. Zasięg może być za słaby broni. Ale spróbujemy podejść. Położyć się. Jaki skurwysynek, no. Trafić go nie mogę. Jak oni to robią? No nie wierzę w to. O, coś jedzie. O, fuck. Chowamy się. Ups. Nie zabiłem dowódcy, to jest bardzo źle. Aaaa! O! <laughs> Myślałem, że to dowódca był, ja pierdzielę. A to był strzelec. O skurczybyk. I tak na pewniaka sobie wyszedłem. No, spoko. Dobra, jest. Ech. Dobre, dobre. Naprawdę, kurczę, miodna jest ta gierka. Ale idziemy w tamto samo miejsce. Tam można ich trochę nakosić. No to będzie bardzo długa bitwa, powiem wam. Bardzo długa. Tam ciała poleciały naszych. O lol. Panie. To jest niesamowite.
Chociaż powiem wam, wczoraj miałem znowu fajne bitwy, gdzie powyżej 10 miałem zabitych, a nawet 5 razy mnie nie zabito, więc progres jakiś tam jest. Ale to też chodzi o bitwy nieczołgowe, no bo ja w tej chwili tak naprawdę, no, coś jedzie. Wolał, o, jest czołg. Ups. Będzie się patrzył w moją stronę chyba. No i tutaj zobaczcie, gdybym miał ładunki wybuchowe, gdybym coś miał tutaj w ogóle, no to naprawdę mógłbym coś O, schował się dowódca. Gość się chyba kapnął, że... Tak, oni też mają zawężone pole widzenia, tak więc ja również mogę do nich sobie bezkarnie czasami strzelić, no. Wyjrzy czy nie wyjrzy? Wszedł do budynku chyba? Nie. Dobra, zabity. Dobrze. Gramy hulldownem. Ranny. Nie, zabity. Prosto w łeb go musiałem trafić. Dobra, spróbujemy przejąć to. No, ale pewno mnie ustrzelą. O właśnie. Kurwa mać, to są goście. W sumie trafił mnie na fuksa. Ktoś jest. Ktoś jest. <gasps> Oj, oj. Ale fuks. Ależ przydała mi się apteczka teraz. Ło! Był tutaj. Ha, skurczybyk! Ale mnie wyczekał. Ale jest 8 do 4. Kill and death. Dobra. To były raczej strzały na postrach niż cokolwiek mogę im zrobić. A, czekajcie! Ło, panie!
No teraz to czuję się prawie, że Bogiem. <laughs> Dobra. Lecimy. Ciekawe, czy Sherman jakiś przyjedzie. Z chęcią bym mu wypędzlował w boczek. Jest jakiś czołg. Strzał był. Tylko teraz, gdzie ta menda jest? Słuchajcie. Gdzie on tu siedzi? Zasraniec. Woluj. No to za kamień trzeba spieprzyć. Przytomnie. Jak gołota z ringu. Gdzie ta menda jest? <gasps> Uj. Ale mnie trafił gnojek. O, teraz jesteśmy, można powiedzieć, uwięzieni. Oż ty, kurwo. Śmierdzielu. Co ja mam teraz zrobić? Spróbuję tędy uciec. Ło, co jest? To nie to jest. Kurwa mać, no ludzie. Skąd? No co? Ja pierdzielę. Dobra, zabiłem go, ale... Gdzie jest mój Panzerfaust? Aha, chyba muszę... Już nie muszę wstać z nim, żeby móc oddać strzał. To na pewno tak to wygląda. Za budynek. Spróbujemy zobaczyć, czy tutaj jest jeszcze ten... Nie. Oj, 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 jest. No i co, i brak amunicji? What the fuck? Nie kumam tego w ogóle. Wziąłem go, ale go nie mam. Nie wiem, o co chodzi. No to weźmy go jeszcze raz. Skoro tak. Mam taką nieodpartą pokusę zniszczyć czołg. Ale czy nam się to uda? No, ciekawe.
Nic na razie nie jedzie. No tutaj akurat ryzykuję zabiciem, także... No, cóż. Mówię, chciałbym zniszczyć czołg. Zobaczyć, czy to jedną sztuką da się zniszczyć, czy też trzeba z dwie sztuki władować w niego. Jestem bardzo ciekaw tego. Jest czołg tam, jest, biegnijmy, biegnijmy. Cholera jasna. Cholera. No i dupa. Ale dobra. Posiedzimy może tutaj w krzaczorach. A tędy jeżdżą tymi czołgami posranymi. <sighs> Kurde. O właśnie. O. Pierdziele. Ten punkt jest ciężki do przejęcia. Tam ich jest więcej. Szybek nie wybijemy. Granatów nie ma. Kiszkowato jest. Zaraz tam wjadę na rowerze. To. Dobra, na pałę. O, na pałę. Co za kurwa kamper chamski, no. Ale ja mam jeszcze inny pomysł na tego gościa. Co? Granatu to ja nie mam, ale może się przyda to.
Oho. Kurwa, już mnie widzi ktoś, no. Co za skurwysyn. Już, znowu. Nie strzelają do tamtych, tylko do mnie, no. Co za gnoje. Ja się pofatyguję przejść tędy. Uda mi się, czy mi się nie uda. Kurwa mać, ślepo, pierdolony jestem ślepok. Ale to będzie śmierć straszna. Masakra. Przegrana do zera. Jeszcze takiej bitwy nie miałem w tej grze. Było nieźle, to już jest do dupy. Czołg przeciwnika czy nie? No, zajebiście to zrobiłem. Po prostu pierwszy w sumie strzał z tego. Jeszcze się nauczyć celować. Oni strzelają do nas tutaj jak do kaczek, ale dzisiaj ruszyła... Oj, oj, oj. Nie trafiłeś, gnojku. O, ale moje ciałko bezwładnie poleciało. Dobra, słuchajcie, ja zakończę to, żeby nie było za dużo oglądania, bo kto będzie oglądał ponad 20 minut filmu. Dzięki bardzo za uwagę. Na razie.